Idziemy! Idziemy, Jasiu. Przywitajmy się. Cześć! Losujemy 6 osób. Pokaż, na kogo padło. Anna Fabiańska. Zanieś mamie do kamerki, żeby pokazać. <laughs> Losujemy kolejną. Anna Nadolna. Zanieś. To jest mój syn Jasiek. I on losuje, bo mi się rączka nie mieści w słoiku. Klaudia Lipczewska Strycharz. Zanieś. Ile już jest? Ile jest?
3.
3, dobrze. No. Teraz kto? Izabela Michalik. Zanieś do kamerki. Lubisz losować? Teraz na kogo padło? Justyna Dzięsław. Losujemy dalej. Czyli już jest? Ile już było już?
15.
5. Teraz szósty.
15 bajbuska. Proszę za bajbuskę.
Janek Henryk Rzepski. Zanieś, Jasiu. Zanieś. <laughs> Co ty robisz?
Miku, miku.
Dobra, to się żegnamy. Gratulujemy zwycięzcom i do zobaczenia w kolejnym konkursie! Machaj.
Manku, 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 manku.
Idziemy, idziemy.